Zawsze jarały mnie buty, ale nie zdawałem sobie sprawy, o co chodzi. Tak powolutku to przychodziło. Najpierw myślałem, że jestem inny. W liceum, kiedy po godzinach zawsze coś się działo, a jako człowiek w domu tylko śpiący, cały czas spędzałem w szkole. To jest szkoła, w której nauka to tylko dokładka do całej reszty. Oprócz nauki dzieje się mnóstwo rzeczy. Czasem miałem wrażenie, że to prywatna szkoła, a jest państwowa normalna. Ale ludzie są super i nauczyciele też. I zawsze w szkole coś się dzieje, o każdej porze dnia i nocy. Więc popołudniami, kiedy było mało ludzi, odwiedzałem szatnię na parterze, w której ludzie trzymali buty na WF. Najpierw szukałem adidasów i innych firmówek, ale to była zdecydowana mniejszość. Większość butów, a później już wszystkie, to były trampki, bo nasz WF-ista nie pozwala wchodzić na salę w innych. Ale trampki takie za kostkę. No i już wtedy mogłem tylko trampkami się bawić w szkole. I codziennie bawiłem się inną parą. Co robiłem? Brałem worek z butami jakiegoś chłopaka. Nawet nie wiedziałem jakiego. I szedłem z nim do kibla i... Czekaj, ja idę po trampy. Zaraz je założę. No już założyłem na gołe stopy. Są śmierdzące. Dawno ich nie prałem i chodzę w nich na siłownię. Aha, więc moja była szkoła ma 500 osób. Z tego większość to faceci, bo to założenia liceum Matfis Inf. Ale tylko założenia. W szatni było około 450 worków z trampkami. Z tego odliczałem 100 niskich trampek i 100 dziewczyn. Mamy 300 par męskich, śmierdzących trampek. Nie. Trzeba jeszcze odliczyć te nowe, które mnie nie jarają. Zostaje 200 par. No i codziennie jedna nowa para i jedna zawsze ta sama szła w obrót. Dlaczego zawsze ta sama? Później. Codziennie brałem inny worek, a dni nauki jest mniej niż 200, zawsze więc miałem inną parę. Więc biorę worek i idę na samą górę do kibla. To był kultowy kibel. Miał na imię pub, bo tam się chodziło jarać w zimę. Było tam czysto, więc mogłem tam usiąść na podłodze, a nawet się położyć. Rozbierałem się do naga i kładłem się na zimnej posadzce. Brałem trampki. Jedną parę nakładałem na bose nogi, oczywiście. Na nogi zakładałem zawsze trampy mojego kumpla, bo miałem pewność, że nie ma jakiegoś grzyba, a to ważne. Więc te jedne zakładałem na nogi. Ten mój kumpel to był mój idol w szkole. Chodził na zajęcia dodatkowe z WF-u, więc waliły zajebiście. I po chwili się kleiły do stóp. Czarny, wysoki, szczupły, zbudowane nogi. A z drugą parą jeden tramp zakładałem na kutasa. Więc jednego mam na kutasie, sztywnym już od momentu zejścia do szatni, a drugiego liżę i wącham. I tak waliłem sobie trampkiem i bawiłem się drugim. W tym czasie poruszałem stopami, żeby czuć, jak mi się kleją do trampek kolesia. Jak skończyłem, chowałem worek do plecaka, ubierałem się i wychodziłem i wracałem do poprzedniego zajęcia i do ludzi. I kilka godzin później znowu mnie brało. Wracałem do kibla. Tradycyjnie się rozbierałem i najpierw wylizywałem dokładnie wnętrze tych, które miałem na nogach poprzednio. Zajebiście pachniały starym potem mojego idola i moim.
Gdy już je wylizywałem, zakładałem znowu na nogi i zaczynałem zabawę tak samo, ale tym razem zamieniałem buty. Tego poprzedniego obspermionego wylizywałem i wąchałem, a tego poprzednio wąchanego zakładałem na kutasa. I zabawa tradycyjna. Strasznie mnie podniecała ta sperma w bucie. Lubiłem jej smak zmieszany z potem. Ja palę, więc mam gorzką strasznie spermę, ale ta gorycz jest z osoczu, a osocze wsiąkało w buta i została warstwa białka o zajebistym zapachu i smaku. I po skończeniu? Zależy, która była godzina. Jeśli obliczyłem, że będę mógł jeszcze raz, to znowu do plecaka, a jak nie, to odnosiłem do szatni z powrotem. W środę nie mogłem mieć nic na nogach, bo mój idol grał. Ale jak poczekałem, aż skończy mecze i pójdzie do domu, to miałem jego trampeczki świeżo przepocone przez 3,5 godziny biegania za piłką. 3,5 godziny biegania, nie siedzenia. Więc po 3,5 godzinach biegania kumpla, jego trampeczki były zajebiste. I wtedy jak się doczekałem, to najpierw je wylizywałem, a później zakładałem. Dopiero. No, wtedy zaczęło się moje zamiłowanie do trampek, a teraz mam jedną parę. Tylko jedną.